Dzień dobry. Takie wygibasy dzisiaj, ponieważ mamy ostatnią część niedzieli z Andrzejem, a więc podudzie i stopę. Kłykieć przyśrodkowy kości udowej. Nadkłykieć przyśrodkowy kości udowej. Kłykieć boczny kości udowej. Nadkłykieć boczny kości udowej. Podstawa rzepki. Wierzchołek rzepki. Guzowatość piszczeli. Głowa strzałki. Kłykieć boczny kości piszczelowej. Kłykieć przyśrodkowy kości piszczelowej. Kostka boczna kości strzałkowej. Kostka przyśrodkowa kości piszczelowej. Kości stępu. Kości śródstopia. Paliczki bliższe. Paliczki środkowe. Paliczki dalsze. Kość piętowa wraz z guzem piętowym. Powtórzmy sobie wszystko jeszcze raz na zdjęciu. Mam nadzieję, że tym razem dźwignę nazwy kolorów. A więc na żółto mamy zaznaczony nadkłykieć przyśrodkowy kości udowej, a cała struktura dookoła niego to kłykieć przyśrodkowy kości udowej.
Na seledynowo mamy zaznaczony nadkłykieć boczny kości udowej, a cała struktura dookoła to kłykieć boczny kości udowej. Tym kolorem malinowym mamy zaznaczoną podstawę rzepki, natomiast na pomarańczowo wierzchołek rzepki. Z kolei tą pineską w odcieniach koloru fioletowego mamy zaznaczony guzowatość piszczeli. Podudzie jest troszkę zrotowane, dlatego nie wychodzi ono równo pod wierzchołkiem rzepki. Tutaj mamy zaznaczoną głowę kości strzałkowej albo po prostu krócej głowę strzałki. Zobaczmy sobie jeszcze okolice stawu skokowego. Na pomarańczowo mamy zaznaczoną kostkę przyśrodkową, na seledynowo kostkę boczną, natomiast tym kolorem różowo-malinowym mamy zaznaczony guz piętowy i okolice całej kości piętowej. Ostatnia fotografia, widok na grzbietową część stopy. Pineska w odcieniach koloru fioletowego wypada nam na kości śródstopia. Pamiętajcie, liczymy je od dużego palca. Seledynowa pokazuje nam paliczek bliższy palca stopy, pomarańczowa paliczek środkowy palca stopy, a ta różowo-malinowa paliczek dalszy palca stopy. Pamiętajcie, że podobnie jak w kciuku, tak w dużym palcu nie będziemy mieli paliczka środkowego. Ostatnia niedziela z Andrzejem za nami. Dajcie znać, czy ta seria była pomocna albo do powtórki do egzaminu państwowego, albo jeśli jesteście studentami fizjoterapii, do kolokwium z anatomii, które na pewno na pierwszym semestrze wzbudza bardzo duże emocje. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo, zapraszam do polubienia moich social media, szczególnie mojego Facebooka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Aha, jeśli zastanawiacie się, czy będzie coś o mięśniach, tak, ta seria również zawita na kanale, ale myślę, że dopiero za jakiś czas. Do zobaczenia.